Widząc ludzi przechodzących koło plebanii, bo tam była główna ulica w Piastowie, mówiłem do proboszcza, co z nami będzie, co z nami będzie? A on mówi, księże, dziesięć lat temu jak wkraczała armia radziecka, to ja nie myślałem, że jeszcze rok będę żył. A żyjemy i działamy. No zobaczcie. Więc taka była atmosfera tych pierwszych lat mojego kapłaństwa. Po październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, gdzie jednym z, domagają, z domagań już wtedy strajkujących było uwolnienie kardynała Wyszyńskiego, w ostatnich dniach października kardynał Wyszyński wrócił do Warszawy. Nie bardzo miał zaufanie do, do rodzących się kików, ale prymasowi chodziło o to, żeby władza ludowa nie sądziła, że on chce rządzić przez swojego kapelana Kikowi, a, ale być z nimi. I to było bardzo ważne. A to byli różni ludzie, między innymi powiązani z tak zwanym KOR-em, Komitetem Obrony Robotników, i dlatego ni stąd, ni zowąd w maju siedemdziesiątego siódmego roku była głodówka. Zrozumieli, że mogą być razem i że mają coś wspólnego do myślenia. Ta msza święta drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na Placu Zwycięstwa to było przeżycie niesamowite. No i oczywiście to ostatnie słowa yy, homilii, ale przedtem powiedział, bez Chrystusa człowiek nie może zrozumieć siebie samego. I dlatego nie można Chrystusa wydzielać czy wyrzucać, nie, te słowa wyrzucać nie powiedział Ojciec Święty, z historii jakiegokolwiek bądź narodu. Ziemi. A obecny nuncjusz uśmiechnął i się powiedział się, że profesorze, to było kilka miesięcy wcześniej tak napisałem. Tym bardziej się zdumiłem, zdumiałem. Jak genialnie przygotowywał Ojciec Święty swoje przemówienie. No właśnie. W kościele świętego Marcina. No i napadli na nas trzeciego maja osiemdziesiątego chyba trzeciego roku. Zbili, wywieźli czterech, w Kampinosie wrócili, niech wracają. Między innymi pan Wojciech Sawicki, obecny Wysoki urzędnik Rady Europy w Strasburgu. Pamiętajcie, myśmy nikomu nie mówili, co ma mówić. Myśmy słuchali, co mówią, notowali bardzo starannie i różnymi sposobami dostarczali również Ojcu Świętemu, żeby wiedział, co się dzieje. Pełną powagą powiedział mi, instrukcja jest tylko jedna. Rób co możesz, aby pierwsza rozmowa nie była ostatnią. Był spięty, bo on wiedział, że to wisi na włosku, te porozumienie między społeczeństwem a rządem. Tego nie pamiętamy w tej chwili, to wisiało na niteczce. Także, a potem Kiszczak dziesięć lat po okrągłym stole puścił ten film i pokazał, jak się zabawiali tam. I oczywiście chyr powstał, że to kompany. No, a to były takie kompany, które między tak mówili. Jak cztery lata siedziałem w więzieniu i reumatyzmu dostałem, bo zimno było, to nie przypuszczałem, że będę jadł kolację z generałem Kiszczakiem. A generał Kiszczak mówi, a gdybym ja wiedział, że pan jest taki fajny czy morowy chłop, to by pan tak długo nie siedział w więzieniu. I to taka rozmowa była z prasy News. Tak. Siedliśmy e, pośrodku historycznego stołu. Przepraszam bardzo, z tej strony siedział generał Kiszczak, a z tej strony siedział Wałęsa. Dla mnie to było bardzo ważne, dlatego że dla mnie prawica to jest totalitaryzm, a lewica to jest szukanie sprawiedliwości społecznej. <laughs> Wedle mojego rozumienia tych dwóch słów. Ale nie narzucam tego rozumienia. W każdym razie po prawicy miałem generała Kiszczaka, po lewicy miałem Lecha Wałęsę. A naprzeciwko dokładnie mnie pan Siła Nowicki. Tak. Na sali obrad myślałem optymistycznie. Po raz pierwszy od bardzo dawna mówcy opozycji mówią bezpośrednio w Polsce przez telewizję. Bo ustalone było, kto ma mówić, ale nie było ustalane, co ma mówić. Obie strony pragną, aby taki obserwator istniał i obie strony zgadzają się na moją osobę. Trochę mnie to przeraża, ale skoro ja tego nie wymyśliłem, to bać się nie powinienem. I dostałem dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku odpowiedź od Ojca Świętego.
Drogi księże profesorze, dziękuję za list i za tekst załączony. Codziennie się modlę o to, żeby cała ta sprawa związana z okrągłym stołem, a z kolei z komisją porozumiewawczą osiągnęła tak bardzo potrzebny skutek. Niech Bóg błogosławi księdzu profesorowi. I kochani, pochwalił mnie. Wiele go predysponuje do tych trudnych zadań. Boże, bądź miłościw, niegrzeszny. W Ameryce Uniwersytet Ann Arbor, to już kończę, w Michigan, zorganizował konferencję w dziesięcioleciu. I tak ten organizator tej konferencji napisał do tych, których zaprosił i którzy mu powiedzieli, że przyjadą. Do mnie też. Czuję się zaszczycony, że wyraził ksiądz biskup chęć uczestnictwa w naszej konferencji. Wynegocjonowany upadek komunizmu, polskie rozmowy okrągłego stołu. Spodziewaliśmy się, że przyszłoroczna, spodziewamy się, że przyszłoroczna konferencja będzie dobrą okazją, żeby zrozumieć znaczenie tych negocjacji dla historii Polski jako pokojowego modelu dla reszty świata. Sztuka negocjacji to największa wartość kultury demokratycznej. Polski okrągły stół znakomicie to ilustruje. Pięknie. Na tej konferencji był Aleksander Kwaśniewski, który był prezydentem wtedy, był Lech Kaczyński, który jeszcze nie był prezydentem, był ksiądz Urszulik, byłem ja i jeszcze kilkanaście innych osób. I Amerykanie przyjmowali to z zachwytem, że to jest właśnie ta droga. I ja też tak uważam. A potem co się dzieje, to zależy od tego, jacy my jesteśmy. Dziękuję za cierpliwość.